Freak, are you kidding me? We're living in this fucked up world, we're all just trying to breathe. Everybody's crazy here and nothing's what it seems. We're living in a fucked up world. We're living in a fucked up world. We're all just trying to breathe.
Tutaj pieprzyć świat, to siebie gubię. Tutaj, że to bardziej, kiedy to się wlubię. Lubię, nie gubię, w czubie, najebane. Życie tutaj ciągle przejebane. Pieprzyć cały świat, chodź sobie tutaj bardziej i to tutaj pozytywnie, pozytywnie nastawiony. Życia tutaj, myśli tony, kiedy wyrzut tego promyk, promyk warto pomyśl. Tutaj pomyśl, pieprzyć świat, kiedy serca tony życia tutaj i się dawać, dawać promyk, promyk tej nadziei. Choćby tutaj, że to lekka, lekka weszła w świat tutaj w wierszach, tutaj się otwiera życia treści, bo to z siebie to wybieram.
Living in this fucked up world, we're all just trying to breathe. Everybody's crazy here and nothing's what it seems. We're living in a fucked up world. We're living in a fucked up world. We're all just trying to breathe.
Mówię przeczuć świat, świat, ślad, pozostawić sobie, a nie kurwa szlak. Tutaj szlak się trafia, życie jak to wyjdzie, tutaj się wyrabia, że to nie to wyrabia, zrabia tutaj, a to jak to wabian, tutaj wabik, tutaj to zwabia, zwabia tu do sieci życia tutaj, jak to przynętą, tutaj zleci, zleci, pieprzyć świat to, że to świeci, słońce tutaj, życie to gorąco, gorąco, rwąco, taki, że to kres, że to pieprznie na łeb, w życiu tutaj urwany stres, tutaj skręt, tylko w dobrą drogę, w dobrą ścieżkę, że to kiedy tutaj ogień, tutaj jak to rap stał się nałogiem, tu nie będę, to pieprzyć świat i to głębszy.
Living in this fucked up world, we're all just trying to breathe. Everybody's crazy here and nothing's what it seems. We're living in a fucked up world. We're living in a fucked up world.
We're all just trying to breathe.
Pierwszy świat, pierwszy ślad, pierwszy dla. Tutaj od zarenia tu dziejów, tutaj, że to dzieje, dzieje się dzieło, tutaj, że jak wejdzie, to i tak to wzięło, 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 biorę, tutaj, że to wziorę, tutaj wybiorę, proste, natłok myśli, tu jest wyrzut, kiedy jasno, jasno otwierane, bo pieprzyć świat i gasło, tutaj, że to gasło, zgasło roczne światło, tutaj, tutaj przeróżne, więcej, tutaj nie iść po drogę tą na próżne, tutaj w ciemno, jak to mucha, tu do sieci życia tutaj, jak to sołta wleci, tutaj z butach, ani nie to w gruntach, gruntach obierany, jak pieprzyć świat to wszystko, tutaj, jak to dobrze wysłannik.
Living in this fucked up world, we're all just trying to breathe. Everybody's crazy here, and nothing's what it seems. We're chasing broken dreams. Life is a battery. Living in this fucked up world, we're all just trying to breathe. We're living in a fucked up world.
Pieprzyć świat. Więcej niż po sobie tych rad życia tutaj, jak to pieprzyć ten świat, życia rad, nie chcę więcej życia start.
In a fucked up world. We're living in a fucked up world.